Wydałam rozkaz!
Nie ruszamy, póki wszystkiego nie zdradzi.
Co się dzieje?
Tu nie chodzi o zapasy, prawda? Co tak ważnego jest na tym statku?
Nie odpoczywam! A ty nas opuszczasz!
Musisz nam powiedzieć!
Nie, Hachiro! Nic nie muszę! Zostaw go mnie, Jin!
Z kim trzymasz Funę? Z nami czy z synem rzeźnika?
Poświęciłam całe swoje życie tobie i moim ludziom! Szykuj statek. Już!
Jak sobie życzysz.
Moi ludzie czekają na plaży. Tędy.
Nie zwracaj uwagi.
Wiem. Zwłaszcza, że Toki jest tak blisko.
Jak wygląda twoja córka? Jeśli są tam inni, musimy ją rozpoznać.
Ma mój podbródek. I moje oczy. I
I?
nie wiem, jak teraz wygląda. Całe lata jej nie widziałam.
Dorastanie z dala od bliskich jest trudne.
Masz dzieci?
Nie. Ale mój ojciec... Ledwie go znałem. Prawdziwe ja ujawniał na polu walki.
Może mam więcej wspólnego z rzeźnikiem Iki, niż chciałabym przyznać.
Wiem, co czujesz.
Moi zwiadowcy, schowaj miecz.
Jasu, mów.
Mongolskie psy załadowują statek. Nie spodziewają się nas.
Jeśli nas zobaczą, wypłyną na otwarte wody.
Niech spróbują. Łucznicy na pozycji. Gotowi spalić ich żagle.
Zaskoczymy ich, atakując cicho. Nie uszkodźcie cennego ładunku.
Mądrze, panie Sakai. Zgłosiłeś się, by poprowadzić atak. Zdobyć statek. Nikogo nie oszczędzać.
Statek jest nasz! Zgaście ogień! Bierzcie wszystko, co się da!
Gdzie córka Fune?
Dam dalej rady.
To moja córka, Toki. To ja, Oka. Jej umysł jest pod wpływem kusuri. Podawałam jej, by uśmierzyć jej ból ręki.
To silny lek. Może uzależnić.
Nie wiedziałam, że je bierze, dopóki w czasie akcji nie zginęli przez nią moi ludzie. Według moich własnych praw powinna zginąć.
Ale to twoja córka.
Więc ją wygnałam. Ludzie byli wściekli. Część odeszła, inni mnie nienawidzą. Od tamtej pory jestem wierna prawom. Bez wyjątku. Ale co z tego? Straciłam ją.
Chciałaś zrobić to, co słuszne.
Byłam blisko. Raz. Znalazłam ją na tyłach herbaciarni, pogrążoną we śnie. Była bardzo brudna. Sądząc po odorze, leżała tak kilka dni. Byłam taka wściekła, że ja zostawiłam ją.
Mogłam ją stamtąd zabrać.
Zrób to teraz. Zabierzmy ją stąd.
No, patrzcie na to. Fune wykorzystała nas, by ratować córkę. Sukę, przez którą zginęli moi bracia.
Przecież już zapłaciła za ten błąd, Hachiro.
Za mało. Dopilnowałaś tego. Ale bez obaw. Zdążysz się pożegnać, nim poderżnę jej śliczne gardełko.
Jest tu kresł. Tylko potwór przelewałby teraz jej krew.
To nie twoja walka, Sakai.
A jednak moja.
Ci, którzy są mi wciąż wierni, niech się odsuną. Zajmiemy się tymi szczurami. Zabierzcie ciała zdrajców i wrzućcie do morza.
Hachiro dużo gadał, lecz nie miał posłuchu. Twoi ludzie naprawdę cię szanują.
Racja. Jestem zaskoczona. Przez Toki zginęli ludzie. Ojcowie, bracia, mężowie. Gdyby to był ktoś inny, nie zawahałabym się.
Jesteś tam, gdzie powinnaś. Z córką.
Jej umysł odpłynął. Lecz ciało wciąż cierpi bez Kusuri. Muszę jej pomóc. Dziękuję. Jin.
Obyś znalazła spokój, Fune.